Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield trzy drużynowy deathmatch. E, przeprawa przez e, Sekwanę. E, gramy tutaj na jakimś losowym serwerze. Dałem info na Facebooku, żebyście mogli sobie ze mną zagrać. Dzisiaj postanowiłem grać bronią, lekkim karabinem maszynowym M sześćdziesiąt E cztery, M P czterysta dwanaście Rex, do tego Gameory, granaty drużynowe jako perk, bo chyba nikt tutaj w ogóle tego nie ma. Też może nie granaty drużynowe, ale byśmy dali lepiej osłonę drużynową. Te wszystkie perki się stakują ze sobą, jeżeli jesteście w takiej dużej drużynie. Tylko widzę, że mało graczy generalnie o to dba, także jest dużo nowych poziomów, a to dzięki temu, że Battlefield trzy był za darmo. Może nadal jest zresztą za darmo, albo jest w jakiejś śmiesznie niskiej cenie. Na pewno był za darmo. To na stówę, że był za darmo. Mam nadzieję, że uda nam się jedną rundę ugrać sobie. Gdzieś tam trochę wyżej. Oczywiście w drużynowym deathmatchu, squad deathmatch, przede wszystkim chodzi o dobre pozycjonowanie, żeby się, no niestety, trochę gdzieś skampić, jeżeli chce się wygrać. Najczęściej obsiąść jeden budynek i po prostu pocisnąć swoich przeciwników. Tutaj jesteśmy chyba w drużynie o, z największą ilością osób. Ops, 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 ops. Można się tutaj trochę okampić gamorami.
Ej, mam dla ciebie naboje, bierz!
Wow, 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 wow. Słuchajcie, chcę wam dzisiaj powiedzieć o pewnej jednej kwestii, która mną dosyć bardzo poruszyła. Mamy Kicucha, która mną bardzo poruszyła, a mianowicie... Otóż D I C E zorganizowało coś takiego, że jeżeli jesteście weteranami Battlefield trzy, to dostaniecie pakiety, darmowe pakiety ze względu na to, że jesteście weteranami. Tyle, że jest jedna bardzo nieciekawa rzecz, która mnie niesamowicie rozzłościła. Ja info dałem o tym na Facebooku, gdzie można zresztą te pakiety darmowe zdobyć do B F cztery, do Battlefield cztery. Ale jedna rzecz mnie niesamowicie rozzłościła w tym byciu weteranem. Otóż D I C E mówi, że weteranem Battlefield trzy jest ten, kto przegrał dziesięć godzin lub więcej w tą grę. Tak, dokładnie, moi drodzy, osoby, które w tą grę rozegrały dziesięć lub więcej godzin, są uważane za weteranów.
Wkurwiła mnie ta informacja niesamowicie. Ponieważ ja mam w tą grę rozegranych ponad tysiąc godzin i wielu, ale to wielu moich znajomych e, Battlefieldowi oddało swoje serce.
Masz tu naboje, bierz!
E, naprawdę niesamowicie lubią tą grę, e, niesamowicie ją szanują, e, niesamowicie ją kochają. I teraz e, nazywać graczy weteranami tych, którzy mają przegrane dziesięć godzin, to jest według mnie jakieś jedno wielkie nieporozumienie. To jest brak szacunku dla osób, które oddały kilkaset, jeżeli nie kilka tysięcy godzin w Battlefielda. To jest brak szacunku dla ich miłości do tej serii i po raz kolejny DICE udowodniło, że najbardziej dla nich liczą się Najbardziej dla nich liczą się hajsy, liczy się rozpowszechnienie gry, bo określenie właśnie ludzi weteranami po dziesięciu godzinach rozgrywki to jest jeden wielki żart.
Bierz koleś, amunicja!
To jest jedna wielka, jak powiedziałem, obraza graczy, którzy naprawdę są w tej serii zakochani po uszy, są jej oddani, są jej wierni, są jej wielkimi fanami.
Zabieram ciebie wrogiego żołnierza, odbiór.
Ten ruch marketingowy ze strony DICE, no nie sądzę, że on się jakoś źle dla nich skończy, ponieważ gigant zawsze jakoś wychodzi z uniesioną głową do góry. Natomiast no, jest to dla mnie żart, jest to dla mnie żart, pomyłka, nieporozumienie i, i chcę po prostu powiedzieć, że jestem tą sprawą po prostu niesamowicie oburzony tym, co oni robią.
Widzę wrogiego K M I S T, zachowajcie ostrożność, odbiór.
Tak, tak niestety nie powinno się rozgraniczać ludzi, nie powinno się wyrażać braku szacunku dla zatwardziałych fanów serii. Um, zupełny disrespect poleciał ze strony, ze strony DICE. Ja myślę, że co jak co, ale był to przede wszystkim pomysł Electronic Arts, bo ja w DICE jeszcze ciągle wierzę, że jest firmą, której można zaufać. O Jezus Maria, no ten drugi nóż mi nie wszedł, lol. <laughs> Pamiętajmy, że w B F trzy nie ma czegoś takiego jak kontranożowania. Eee, nóż zabiera pięćdziesiąt, zadaje pięćdziesiąt obrażeń, więc można sobie pozwolić na coś takiego w sytuacji ewentualnie krytycznej. Um, nie, raczej nie takiej codziennej.
No dobra. Wiem, że tutaj wchodzimy w legowisko wroga. Ach, krówka. Spisuje się naprawdę zajebiście. Chociaż powiem wam, że nie jest to mój ulubiony karabin, lekki karabin maszynowy, bo ja najbardziej lubię Peczenega. Starego, dobrego Peczenega. Kurczę, musiał mnie rozwalić z drugiego budynku dokładnie jak przebiegałem. Także miał bardzo czysty strzał. Tak, lubię najbardziej Peczenega. Szczególnie lubię Peczenega na bipodzie w, właśnie na tej mapie, na szturmie w pierwszym punkcie, punkcie B, gdzie można się, proszę moi drodzy, moi drodzy państwo, gdzie można się pięknie po prostu rozstawić z tym Peczenegiem i ponakurzać swoich przeciwników. Ja chyba tutaj muszę wziąć ładunki wybuchowe, żeby mieć dwa gamorki. No ilu teraz pokosimy? Trzech. Na razie tylko trzech. No, sześćdziesiąt pięć procent zdrowia. Dobra, czterech. Kurczę, nie wiem, czy oni gdzieś tutaj są rozstawieni bliżej, a nie chcę latać, bo wiem, że tam jest kampa. Zresztą tutaj mówić, że jest kampa na drużynowym deathmatchu, to jest powiedzmy jedno wielkie nieporozumienie, ponieważ no na tym polega ten tryb gry, że żeby się gdzieś skampić w budynku. Ale daliśmy tutaj, słuchajcie, daliśmy tutaj ognia do pieca. Nie wiem czy... A, jestem pierwszy, kurne, epicki wynik. E, muszę przeładować broń. E, dokładnie tak, e, trzeba tutaj obsiąść, obsiąść punkty. Krowa bardzo dobrze się nadaje, polecam do niej chwyt przedni, jeżeli biegamy i running and gunning robimy. Polecam chwyt przedni oraz laserek jest po prostu konieczny, bo z krowy się najczęściej strzela z biodra. Także laserek jest wprost niezbędny do tej broni, żeby sobie tak pobiegać. osiem minut gameplayu, myślę, że jeszcze zagramy sobie jeden meczyk, ale tutaj będziemy musieli trochę na to poczekać, żeby to się przetrawiło. Niestety nie wygraliśmy ze swoim składem, ale zawsze jest sobie warto powalczyć. Ja myślę, że osiągnąłem tutaj <laughs> całkiem niezły wynik. Tak, słuchajcie, ostatnio bardzo dużo nowych graczy jest, w związku z tym, że tak jak powiedziałem na początku, Battlefield trzy był przez jakiś czas darmowy do pobrania przez każdego, także to ma swoje plusy i minusy. No, na pewno jednym z plusów jest fakt, że mogliście, że doszły nowe osoby i trochę odświeżyły tą grę.
Battlefield trzy jest naprawdę na pewno bardzo znaną produkcją w świecie F P S-ów, szczególnie po tym, jak wszedł Battlefield cztery, który miał lepszą reklamę niż poprzednia część. Natomiast wiąże się jeden wielki minus. Witajcie żołnierze, z tej strony raz jeszcze KOKOSfly. Niestety musiałem przerwać nagrywanie i wznowić je na innej mapie, jako że po prostu mi je coś ucięło. Musiałem nacisnąć przez pomyłkę jeden z przycisków i nie nagrał się, nie nagrał się głos do końca pod drugie nagranie. Także ja będę kontynuował temat. Tak jak wcześniej powiedziałem, to, że gra była darmowa, są tego plusy i minusy. Plusem to już powiedziałem, że jest napływ nowych sił do serii, do gry Battlefield trzy, natomiast minusem są, jedynym minusem są po prostu, po prostu, moi drodzy, cheaterzy, którzy mogą się pojawić w naprawdę ogromnej liczbie. Jako że każdy z nas może założyć po kilka kont pocztowych i zarejestrować na nie Origina, to cheaterzy stanowią, cheaterzy stanowią e, realny problem Battlefielda, mogą stanowić realny problem Battlefielda e, i to jest wielki minus tego ogólnego otwarcia na graczy. E, Electronic Arts i DICE chcą, aby ta seria, chcą, aby ta seria była żywotna. Jezus Maria, nie mogłem się przedostać. Aż kurna i w cholernie złym miejscu się zrespiłem. Electronic Arts chce, żeby ta seria była bardziej żywotna, żeby zeszły im powiedzmy ze stanu gry, które mogą zadowolić jeszcze niektórych graczy. Generalnie chodzi o zainteresowanie też serią Battlefield więcej osób i plan jest jak najbardziej, plan jest jak najbardziej w porządku. Natomiast patrzcie, patrzcie, jaka ta broń jest niecelna. Jeżeli znajdujemy się pod efektem przygwożdżenia. O Jezus Maria, no po prostu ruszyć się nie mogę nigdzie. Um, także tak, no chcę odżywić tą, chcę ożywić tą serię, chcę, żeby był napływ nowych, świeżych sił, natomiast niestety jest jeden minus. Znaczy taki minus jest tego, że oni po prostu mają, mówiąc kolokwialnie, wyjebane na to, co się dzieje e, aktualnie. Nie wiem, czy polityka banowania cheaterów, nie wiem, czy jeszcze jest w mocy, jeżeli chodzi o serię, o, o grę Battlefield trzy. E, A bez niestety tego, z rozplenieniem się cheaterstwa, gra niesamowicie traci na, na nagrywalności. No to nie muszę wam, nie muszę wam chyba o tym mówić. Jest niesamowicie po prostu słabo.
Um, jeżeli chodzi o, o czerpanie fanu z produkcji, prawda? Kiedy jest dużo cheaterów, no. I, i myślę, że tutaj mamy trochę taki przypadek, tak, no próba ożywienia serii, ale jednocześnie, jednocześnie, kurczę, no otaczają mnie zewsząd, zewsząd, a mój team, e, patrzcie, pięć osób, pięć dopiero zabić zaliczyło. E, pamiętajmy o tym, że jeżeli drużyna przeciwna użyje defibrylatora, to wtedy nam nie dolicza punktu za zabicie. No chyba jestem w teamie, który <laughs> zawiera bardzo mało osób. E, nie możemy się też jakoś razem przytrzymać. Mam pojęcia, trochę serwer opustoszał niestety. Z wielkim minusem, no ale cóż, no nie chcę przekładać tego nagrywania gdzie indziej. Myślę, że myślę, że L K M nie jest tutaj najlepszym wyborem. Jezus Maria. L K M nie jest tutaj aktualnie najlepszym wyborem na tą mapkę. Natomiast będę się już tego trzymał do końca. Tam na szczęście jeden gościu się kryje, ale go nie zauważyli. Ja tutaj nie mam apteczek. Dobra, już mam apteczkę. No, tak jak powiedziałem wcześniej, musimy się po prostu trzymać, bo inaczej będzie bardzo krucho. Trzymać się razem. Ja powinienem przeładować. Tylko boję się, że oni zaraz popędzą w naszą stronę. Nic z tym nie zrobimy. Tam jest gościu za skałą. Po lewej stronie. Trzeba go jakoś wypędzić. Cały czas tam siedzi. Nie wiem, jak dobrze te granaty jestem w stanie tutaj rzucać. O, już przyszli, już przyszli, już przyszli. A, no i nie. Zostaliśmy zraszowani przez przeważające siły wroga, bo chyba było aż osiem osób. No cóż, no ale tak to jest, jak się ma mały team. <laughs> Mały team w tym trybie, a szczególnie tutaj, gdzie jest dosyć otwarta przestrzeń. Jeszcze raz chciałbym zaznaczyć. O, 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 tutaj możemy jakoś ładnie ich pocisnąć. Tak jest! Padajcie od krówki. Ale, ale patrzcie, tam już nie żyją nasi i możliwe, że za chwilę znowu znajdziemy się pod sporym ostrzałem. Ach, w ogóle, w ogóle w niego nie trafiłem przed chwilą. Ja sobie, ja sobie wypraszam. Ja sobie wypraszam coś takiego. E, jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że mapa Metro jest znacznie lepiej skonstruowana na szturmie, w trybie szturmu, niż mapa Metro dwa tysiące czternaście z dodatku Battlefielda cztery, która niestety w trybie szturmu Zasysa i połyka. Dlaczego? Już to chyba wyjaśniłem na jednym gameplayu. Generalnie jest za, za bardzo, za bardzo otwarta przestrzeń. Tutaj, jak sami widzicie, na tej wersji mapy... Znowu pędzą do mnie, znowu do mnie pędzą. No i złożyłem tylko jednego. Na tej wersji mapy macie bardzo dużo drzew, macie bardzo dużo krzaków, macie bardzo dużo... Jest oczywiście otwarta przestrzeń, z tym, że można się ukryć. Na mapie Metro dwa tysiące czternaście w Battlefield cztery niestety ukryć się za bardzo nie jesteśmy w stanie. No kurna, snajper tutaj już nawala. O Jezus Maria, znowu, znowu kiepski spot straszny. Na mapie Metro dwa tysiące cztery ukryć się za bardzo nie można. Nie, nie mamy żadnego... Tak, tak, tak właśnie się ucieka. Skacząc w tej i we w te. Niestety nie mamy praktycznie żadnego kwiatka, żadnego drzewa. Przestrzeń jest jak otwarte, otwarta księga. Można z niej czytać. Fuck, no ja kurna, po prostu spierdzielam. Czy ile my mamy osób w tym teamie? Ile mamy osób w tym teamie cholernym, no? No trochę jest frustrująca taka gra, szczerze mówiąc, ale no cóż zrobić, słuchajcie. Raz nas wrzuc- wrzuca nas do takich warunków, innym razem wrzuca nas do innych warunków. Jak wcześniej powiedziałem, ten team się w ogóle dupy nie trzyma i dupy nie urywa zapewne. Ja bym się pobronił jednak w tamtych rejonach, bo tam było naprawdę fantastycznie odpierać te, tych szturmujących wrogów. Jest otwarta przestrzeń i oni nie są w stanie zbytnio się nigdzie schronić, także można ich bardzo ładnie tutaj z krówki kosić. Niestety przy przestrzeni, która jest na przykład w środku, bardzo trudno jest się ustrzec przed atakami z kilku stron. To jest bardzo dobra mapa dla, dla snajperów. No i niestety nikogo znowu nie ubiłem. Jak widzieliście, popełniłem klasyczny błąd, który polegał na tym, że skierowałem najpierw karabin na żołnierza wsparcia, a potem nie zabijając go przeniosłem go na górę i to jest coś, to jest błąd, którego po prostu popełniać nie, nie możecie. Tego błędu po prostu popełniać nie możecie.
Musicie walić do końca. Musicie do końca prowadzić ogień w jeden cel, a nie tak się rozmijać i, i przerzucać, bo nic z tego dobrego nie wynika. No wreszcie Gunblade'a udało mi się utłuc. I rzeźnik zatrzymany. <laughs> Nie wiem, czy ja zabiłem tego drugiego żołnierza wsparcia, którego tam, do którego tam strzelałem, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj widać trochę po mojej drużynie, że nie ma za bardzo zmysłu taktycznego, gdzie się ustawić. O, gwiazdka z krowy. Jeszcze tego może mi się uda urwać na koniec. O, i padłem, i padłem. W ostatniej sekundzie chyba mi jeszcze nawet zaliczy tą śmierć. Ale całkiem, całkiem ciekawa generalnie mapa, tak jak powtarzałem i powiedziałem już wcześniej, znacznie lepiej skonstruowana niż Metro dwa tysiące czternaście. To jest trochę żart, że w pierwszych, w pierwszej linii M komów, tak, bo, bo w następnych to nie ma takiego dużego znaczenia. E, także mam nadzieję, że ten gameplay wam się podobał, że wybaczycie mi to ucięcie, no ale niestety byłem do tego zmuszony. Jeszcze zostałem tutaj najlepszym graczem. Myślę, że gdybyśmy się zakampili właśnie tam, gdzie powiedziałem, w tym rogu, gdzie były skały i gdzie było mnóstwo otwartej przestrzeni, na której mogliśmy wykańczać wrogów, którzy by chcieli do nas podejść, poszłoby nam znacznie lepiej. Także ja wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.